Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Troszkę mnie nie było, ale ostatnio nie miałam czasu, żeby nagrywać. Nawet myślałam, żeby nagrać wam jakieś filmy tematyczne i publikować zamiast vlogów, ale na to też nie miałam czasu. I w ogóle mam takie zaległości, jeżeli chodzi o filmy tematyczne. Mam tyle pomysłów, żeby nagrać dla was filmy. I najlepiej chciałabym, żebyście zobaczyli wszystko naraz. A wiadomo, że tak się nie da, bo jak wiecie, zazwyczaj publikuję filmy tematyczne tylko w środę, więc zanim ja to nagram, zanim to wszystko zobaczycie po kolei, no to już może być maj albo i nawet dalej, ale mam pewien pomysł, także jeszcze muszę to na szybko przemyśleć i Wam później powiem. A póki co, słuchajcie, piątek, piąteczek, piątunio, standardowo, 9 dzień kwietnia. Tak, mamy już kwiecień. W niedzielę była Wielkanoc, słuchajcie. Ja po prostu nie mogłam w to uwierzyć, że to już. Że to już Wielkanoc, jak dopiero było Boże Narodzenie i grudzień, a to już kwiecień. Ale tak jak Wam mówię, zawsze powtarzam, czas bardzo szybko płynie. Zwłaszcza mi, nie wiem jak Wam, ale mi na pewno. I dzisiaj, słuchajcie, zaczynamy na ogrodzie, chociaż w sumie jakoś tak bardzo ciepło nie jest. Jest 11 stopni, wieje taki chłodny wiaterek, więc pewnie będziecie to słyszeć. Ale mam gruby swetr ubrany, bo tak trochę zimno było w domu. No i stwierdziłam, że zaczniemy dzisiaj właśnie na ogrodzie. Jeżeli chodzi o pogodę, słuchajcie, to był moment, jeszcze to był koniec marca, gdzie było naprawdę ciepło, była taka prawdziwa wiosna. Nawet było, słuchajcie, ponad 20 stopni jednego dnia. Także było naprawdę przyjemnie, ale potem pogoda się zepsuła i wróciło znowu zimno, deszcze i w ogóle. Na razie nie jest źle. Nie jest jakoś bardzo zimno, ale czasami pada. Chociaż powiem Wam, że kiedy to było? Wtorek? Nie, środa chyba, w środę chyba w nocy był przymrozek. Była temperatura na minusie. No ale wiadomo, kwiecień. Czyli wiecie, trochę lata, trochę zimy, ale ogólnie nie jest źle. Dzisiaj nawet troszkę słoneczko się przebija, jak widać. O, właśnie teraz się trochę przebija, ale ogólnie chmury są. Właśnie, w niedzielę były święta wielkanocne. Jak tam wasze święta, słuchajcie? Nasze w tym roku były dużo lepsze niż w zeszłym roku, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale w zeszłym roku siedzieliśmy sami w domu. Natomiast w tym roku byliśmy u naszych przyjaciół i spędziliśmy naprawdę bardzo miło czas. I właśnie a propos Wielkanocy miałam się Was pytać, czy robicie sobie prezenty na święta wielkanocne, czy nie? Bo wiem, że są osoby, które nie robią, ale są też osoby, które robią. Także pytam się Was, jak to jest u Was. My sobie zawsze prezenty robimy. Oczywiście wiadomo, to nie są prezenty takie jak na Boże Narodzenie. To są takie bardziej upominki, albo takie po prostu skromniejsze prezenty. I pamiętam, jak byłam dzieckiem, to zawsze było tak, że się budziłam w Wielkanoc i prezenty trzeba było szukać, bo one były pochowane. To była taka frajda, słuchajcie. Teraz wiadomo, już tak nie jest, teraz po prostu sobie te prezenty dajemy. Ale tak, w tym roku też dostałam prezenty i to więcej, bo z moją przyjaciółką i rodziną też sobie prezenty robiliśmy.
Także taki film na pewno Wam nagram w najbliższym czasie. Też oprócz tego chcę Wam nagrać haul zakupowy, bo nie wiem, czy pamiętacie, w ostatnim vlogu mówiłam Wam, że będę robić zakupy. I te zakupy zrobiłam i w sumie miałam Wam nagrać ten haul zakupowy bardzo szybko, ale był problem z jedną paczką, o którym Wam powiem za chwilę. To w ogóle takie cyrki wyszły. No i w końcu potem nie nagrałam, potem nie miałam czasu i tak wyszło. I słuchajcie, jak byliśmy właśnie u naszych przyjaciół, to poszliśmy do sklepu, w którym ja, słuchajcie, byłam pierwszy raz w życiu. Tak wiem, może to być dla kogoś dziwne, ale tak było. Mowa tutaj o sklepie BM. Oczywiście o sklepie bardzo znanym. Ja słyszałam o tym sklepie, ale ja się nie spodziewałam, że ten sklep jest u nas. Ale jest. I no, że tam byliśmy, no i stwierdziliśmy, dobra, no to jedziemy. Ja oczywiście cała zadowolona, bo nigdy tam nie byłam, a słyszałam dobre opinie na temat tego sklepu. Słuchajcie, pojechaliśmy, a sklep jak dla mnie bomba, słuchajcie. Ja takie sklepy lubię, bo tam jest wszystko. No, pochodziliśmy, oczywiście wiadomo, że nie byliśmy na tych działach tam, wiecie, męskich, takich z narzędziami, czy tam na farbach, tapetach i tak dalej, ale resztę sklepu oczywiście obeszliśmy. I zrobiłam małe zakupy i stwierdziłam, że nagram Wam haul zakupowy, a potem mi się przypomniało, że jeszcze Wam nie pokazałam ostatniego haulu zakupowego, także połączę to wszystko razem, więc będzie spory haul zakupowy. I oprócz tego jeszcze będzie projekt Denko, słuchajcie, bo ja już zbieram opakowania po produktach od końca lutego, a mamy kwiecień. Także czas najwyższy nagrać. I jeszcze, słuchajcie, będzie jeden film, test podkładu. Także takich filmów się spodziewajcie. I w ogóle, słuchajcie, tak sobie myślę, że dzisiaj nagram Wam te wszystkie filmy, bo w niedzielę nie będę miała czasu nagrać vloga, także opublikuję Wam film tematyczny jakiś. W środę normalnie będzie film tematyczny i w piątek również nie będę miała czasu nagrywać dla Was vloga, więc opublikuję Wam też film tematyczny. A z vlogiem przyjdę do Was w niedzielę, za tydzień. Także taki plan i dzięki temu zobaczycie mniej więcej wszystkie filmy naraz, które chcę Wam pokazać. Także taki jest plan. Dzisiaj będzie nagrywanie. Sporo tych filmów będzie, ale dam radę. Dawno nie nagrywałam vloga i mam Wam tyle do powiedzenia, że pewnie połowy zapomnę. I a propos, słuchajcie, sklepu BM, to tak jak Wam mówiłam, ja nie wiedziałam, że on tutaj u nas też jest. I sprawdziłam sobie na, wiecie, internecie i okazało się, że jest. Tylko że on jest koło takiego centrum handlowego, gdzie my rzadko tam jeździmy, dlatego po prostu nie wiedzieliśmy. Chociaż ja Wam powiem, że jak zobaczyłam logo tego sklepu, to mi się przypomniało, że jak przejeżdżaliśmy tam parę razy, to ja widziałam to logo, tylko wtedy nie wiedziałam, że to jest ten sklep. Także ja się bardzo cieszę, bo tak jak mówiłam, w tym sklepie jest wszystko, czyli takie sklepy to ja lubię. Na pewno myślę, że będę tam czasami chodzić na zakupy.
A propos, słuchajcie, Wielkanocy jeszcze, to powiem Wam, że pierwszy raz w życiu zrobiłam paznokcie wielkanocne, bo nigdy nie robiłam. Po prostu miałam normalne. Natomiast wiecie, stwierdziłam, że na Boże Narodzenie zawsze są świąteczne paznokcie, no to na Wielkanoc muszą być wielkanocne. I zrobiłam o takie trzy kolorki, siwy, bo bazie, żółty, no bo wiadomo, kurczaczki i zielony, bo wiosna. I naklejki dałam, nic nie malowałam, bo wiecie, że u mnie zdolności takie to nie, nie, nie. Jajeczko, kurczaczek z jajeczkiem i tutaj napis Happy Easter. A dzisiaj właśnie będę robić paznokcie, bo już minęły 2 tygodnie, już mam odrost i w ogóle już jest po Wielkanocy. Ale w filmach tematycznych jeszcze będziecie widzieć paznokcie wielkanocne, bo tak jak mówię, dzisiaj będę wszystkie filmy dla Was nagrywać na najbliższy czas. Miałam Wam powiedzieć o tych moich zakupach i tej paczce, jakie cyrki były. Więc tak na szybko Wam powiem. Zrobiłam zakupy. Paczki ogólnie przyszły bardzo szybko, przed czasem wszystkie. I powiem Wam, że jednego dnia to nawet 11 paczek do mnie przyszło. Ja byłam w szoku, jeszcze nigdy nie zdarzyło się, żeby aż tyle paczek przyszło naraz. Zdarzało się, że przychodziło kilka naraz, ale nie 11. Oczywiście nie wszystkie były dla mnie, bo to było też częściowo już prezenty na Wielkanoc. No ale generalnie przyszły paczki, zostały tylko dwie. No i stwierdziłam, że jeżeli te paczki przyjdą do piątku, no to wtedy nagram Wam haul zakupowy od razu. No i w piątek wróciłam z pracy i była paczka jedna i awizo. Czyli wszystko się zgadza, tak? Dwie paczki są, jedna jest na poczcie. I słuchajcie, Jarek pojechał w sobotę na pocztę, okazało się, że paczki nie ma. Potem pojechałam ja w niedzielę na pocztę, okazało się, że paczki nie ma. Potem we wtorek Jarek znowu pojechał, dalej paczki nie było. Ja już w ogóle wkurzona, no bo jak paczki nie ma, ja mam awizo, paczki nie ma. Oni w ogóle nie wiedzieli, nie mieli w systemie, że jakaś paczka była dostarczana. Ja na tą paczkę, na którą czekałam, miałam, wiecie, numer, żeby śledzić tą paczkę. I ja ją śledziłam, ale cały czas było, że paczka jest na poczcie i nic więcej. Ani że była dostarczona, ani nic. No i Jarek jak był we wtorek, to pani menadżer z nim rozmawiała, wzięła od niego numer telefonu i miała zadzwonić w ciągu godziny. Oczywiście nie zadzwoniłam, do dnia dzisiejszego nikt się nie odezwał. No i Jarek poprosił mnie, żebym podała mu ten numer tej przesyłki, ja mu podałam i on sprawdził i się okazało, że paczka jest już w drodze. Więc wtedy już zaczęliśmy myśleć, że coś jest nie tak. Więc stwierdziliśmy, że odpuszczamy na razie tę pocztę i czekamy, czy ta paczka przyjdzie, czy nie. I słuchajcie, w tym samym dniu praktycznie wpadliśmy na, znaczy właściwie to Jarek wpadł na to, że może było tak, że paczka, która przyszła w ten piątek, znaczy no nie przyszła sama, dostarczona została, to ona też była w sumie za duża, żeby zmieścić się do skrzynki. I pewnie było tak, że listonosz zostawił awizo, ale w tym czasie albo sąsiad wychodził, albo po prostu przyjechał i listonosz dał mu tą paczkę, a nie zabrał awiza.
I tak to musiało być, bo za parę dni przyszła paczka, o której ja myślałam, że jest na poczcie, a wcale jej nie było. Także listonosz trochę namieszał, bo wiecie, jeżeli nawet zostawił paczkę, bo sąsiad przyjechał czy otworzył drzwi, to powinien zabrać awizo, a nie ludzi wprowadzać w błąd. No ale dobra, wszystko się wyjaśniło. Ja już nie zdążyłam nagrać dla Was tego haulu i dlatego dopiero teraz nagrałam. Tak, więc taka sytuacja z tą paczką. Skończyłam nagrywać, słuchajcie, filmy. Burdel jest niesamowity tutaj. Muszę zabrać się za sprzątanie za chwilę. Masakra jakaś, naprawdę. Tak to jest, jak się nagrywa kilka filmów naraz. I jeszcze haule zakupowe i w ogóle. I chciałam Wam powiedzieć, słuchajcie, że byłam ostatnio u okulisty. Znaczy ostatnio, 2 tygodnie temu. Bo zauważyłam już jakiś czas temu, że troszkę słabiej widzę niż widziałam. A ponadto złamałam sobie okulary. Tak. W ogóle nie pytajcie jak, bo to jest masakra totalna. No ale tak, złamałam okulary i Jarek mi je skleił. Ale zaczęłam częściej nosić soczewki, bo ostatnio nie nosiłam soczewek. Ale teraz zaczęłam nosić, no bo stwierdziłam, że boję się o te okulary, że się połamią. No i stwierdziłam, że dobra, już czas najwyższy iść do tego okulisty, bo tak wiecie, odwlekałam, odwlekałam. Poszłam, słuchajcie, zrobili mi badanie i rzeczywiście mi się wzrok pogorszył i to dużo. Natomiast ja się... O Jezu, co tu się stało teraz? Natomiast ja się nie spodziewałam, że aż tyle. No i byłam na tym badaniu, wszystko super. Poszłam już sobie wybierać nowe oprawki i zajrzałam do tej karteczki, co tam ta pani mi wydrukowała. Patrzę, w szoku byłam, słuchajcie. Ale jak tak sobie potem pomyślałam, to tak naprawdę przez 10 lat mi się wada nie zmieniła, więc myślę, że po 10 latach to nie jest aż tak źle. I we wtorek, no znowu się przekręciło, chyba statyw mam luźny. I we wtorek ostatnio właśnie 6 kwietnia miałam iść odebrać okulary. Poszłam, ale okazało się, że okulary jeszcze nie są gotowe. Nie zadzwonili do mnie w ogóle. Na szczęście nie mam daleko. Zresztą Jarek mnie zawiózł. Także okulary mam iść odebrać dopiero za tydzień w piątek. Także zobaczymy, czy będą. Mam nadzieję, że będą. Wybrałam sobie podobne do tych, co mam teraz, tylko czarne i troszkę większe. Także mam nadzieję, że niedługo mnie w nich zobaczycie. A jeszcze, słuchajcie, chciałam Wam pokazać coś. Już jakiś czas temu miałam Wam pokazać. Pamiętacie, jak ja zawsze, znaczy nie zawsze, ale często miałam problem z baterią, że na przykład nagrywałam, a okazało się, że druga bateria niby była naładowana, a nie była naładowana. No i w ogóle i ja zawsze mówiłam, że chciałabym mieć ładowarkę osobno, a nie ładować w aparacie. No i słuchajcie, jak ostatni raz nagrywałam dla Was vloga, to miałam Wam też wtedy chyba nagrywać film tematyczny, tak mi się coś wydaje. Nie, to nie był ostatni chyba vlog. To był ten vlog ze spaceru. I po spacerze miałam Wam nagrywać film tematyczny. No ale jedna bateria mi padła na spacerze, druga w trakcie nagrywania, wiadomo, ja też vloga nagrywałam, potem wiadomo, bez komplikacji się nie obeszło, więc trochę to zajęło. No i ta bateria mi padła, więc ja stwierdziłam, że ją sobie trochę podładuję, pójdę montować vloga.
No i poszłam montować vloga, podłączyłam aparat do ładowania, ale źle wsadziłam kabel i się nie ładowała bateria. Przyszłam za jakiś czas, nie wiem, minęła może godzina, z myślą, że teraz mi się uda nagrać, bo bateria już jest naładowana trochę. Okazało się, że nic nie jest naładowane. No i wtedy się wkurzyłam trochę i stwierdziłam, że dobra, dzisiaj nie nagrywam, nagram jutro. No i wtedy właśnie mówię do Jarka, że ja bym chciała mieć tą baterię, tą ładowarkę osobno, bo wtedy nagrywam, bateria się rozładuje, to ją daję do ładowania od razu, a biorę drugą. No i Jarek się mnie pyta, czemu sobie nie kupisz, nie? A ja tak mówię, no bo nie ma. I on mówi, pokaż. Wziął, słuchajcie, model mojego aparatu, całą nazwę i w ogóle wszystko. 5 minut i znalazł mi właśnie ładowarkę. Zaraz Wam ją pokażę. Tak się prezentuje ładowarka, znaczy kartonik od niej. Ładowarka teraz jest w użyciu, więc zaraz Wam pokażę, jak pracuje. A kartonik oczywiście pójdzie do wyrzucenia. I słuchajcie, znalazł 5 minut, tak jak Wam mówiłam, zamówił mi i za parę dni już była ładowarka. Także bardzo się cieszę. A ja wiecie, jak szukałam i on mówi, jak ty szukałaś? A ja po prostu nie wpisywałam modelu aparatu, tylko po prostu nazwę i tyle, nie? No. Także tak.
Tak się prezentuje ładowarka. Tutaj się świeci wyświetlacz niebieski i jak widzicie jest pokazana bateria i kreseczki. Każda kreseczka ma inny procent naładowania baterii, znaczy takie, wiecie, widełki. I do tego jest kabel USB. I w końcu mogę ładować baterię i jednocześnie nagrywając.
Także jestem bardzo zadowolona. I fajne jest właśnie to, że każda kreseczka ma swoje widełki procentowe, bo dzięki temu mogę nawet podłączyć baterię i wiem, ile jest mniej więcej procent baterii. Bo w moim aparacie jest tak, że albo bateria jest pełna, albo już jest prawie pusta. I jak jest prawie pusta, to wiadomo, że zaraz się rozładuje, a nie ma nic, wiecie, pomiędzy, że jest pół baterii czy coś takiego. Także jestem bardzo zadowolona z tego prezenciku. Tak więc, kochani, myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym vlogu. Nie wiem w sumie, ile mam materiału, nie wiem, czy wszystko Wam powiedziałam, co chciałam Wam powiedzieć. To się okaże. Tak jak mówiłam, następny vlog będzie za tydzień w niedzielę, a póki co będą same filmy tematyczne. Ja, słuchajcie, lecę zrobić obiad, posprzątać ten burdel tutaj i robić pazury. Dzięki bardzo, że byliście. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa!